Ta torebka zjeździła ze mną cały świat. piętnaście dolców w Zarze. Zobaczcie. Wkładam paski do środka, żeby się nie przygniotła biedactwo. Tą Michaela Korsa noszę dużo rzadziej, a kosztowała dużo, dużo więcej, bo do niej nie wchodzi duży iPhone. Wiecie, iPhony plusy. No i... Znaczy wchodzi, wiecie, ale tak bardzo ciężko. Dlatego niestety noszę ją rzadziej. Zobaczcie. Bałagan. Będziemy sobie z tym radzić. Druga walizka też ledwo wypakowana. Moje produkty kosmetyczne wypakowane, bo musiałam je użyć. To mnie dzisiaj czeka. A. Kochani, witajcie serdecznie w dzisiejszym odcinku. Witam Was po wakacjach. Już ktoś się tutaj do mnie dobija na Insta. Kochani, witajcie serdecznie w dzisiejszym odcinku. Wiem, że nie widzieliśmy się długo, dlatego że byłam na wakacjach. Jestem opalona, potem się będę przed Wami rozbierać, żeby Wam pokazać opaleniznę dwutygodniową, z, którą, którą nabyłam na Wyspach Zielonego Przylądka. No nie dadzą mi tej spokoju. No, czekajcie, wyciszymy. Wyciszę. Zawsze się śmieję, zawsze jestem taka, wiecie, rezolutna i, i mówię, jak bardzo, bardzo mi jesteście bliscy, jak bardzo Wam dziękuję za to, że jest ze mną jesteście. Natomiast dzisiaj chciałam Wam szczególnie podziękować za to, że jesteście ze mną nie tylko w dobrych momentach, ale też w momentach bardzo przykrych i, i w momentach, kiedy tak naprawdę najbardziej potrzebuje się ludzi. Dziękuję, że ze mną jesteście i dziękuję, że mogę na Was liczyć. O, nie traćmy czasu, gdzie jest ta kawa? Kelner, kawa! Au, no tak. Wakacje się skończyły. Trzeba sobie samemu zrobić kawę. Oczywiście. Tak to jest w życiu. Wszystko dobre szybko się kończy. <laughs> Też tańczycie, jak czekacie na kawę? No. Dzisiaj zaparzyłam sobie Ristretto, jedenastkę. E, to są kawy, kawy L'Or i <laughs> jedenastka jest chyba najcięższa, naj, najbardziej mocną kawą, którą mają. A mi potrzeba takiego, żeby po prostu mnie obudziło. Kochani.
Jestem z powrotem, mam kawę, a wy co pijecie? Kawę, herbatę? A może coś innego? Może jakieś procenty? Nie oceniam! Słuchajcie, dzisiaj, w dzisiejszym odcinku będzie na luzaka, dlatego że ja potrzebuję śmiechu, ja potrzebuję odreagować, bo to, co nam się zdarzyło w, na Wyspach Zielonego Przylądka, to jest, przechodzi ludzkie pojęcie. I tego nie jest... Jeżeli ja Wam opowiem, co się zdarzyło, yy, ja muszę poprzeć to wszystko filmami i zdjęciami. Chcę nakręcić story time, w którym zamieszczę zdjęcia, zamieszczę filmy i pokażę Wam dokładnie to, co przeżyliśmy i w jakie bagno wdepnęliśmy. Ale właśnie chcę Wam pokazać, że po takich momentach traumatycznych trzeba się pozbierać i trzeba sobie po prostu radzić. Jeżeli chodzi o nawilżacze Biodermy, to jest ten Hydrobio Serum i Hydrabio Żel Krem. Dziewczyny, dziewczyny, dziewczyny. Wiecie, jak poznaje się, czy nawilżacz jest dobry, czy nie? Po tym, jak się wyjeżdża na wakacje i szczególnie na słońce. Słońce ma to do siebie, że bardzo wysusza skórę i nawilżacze takie, wtedy dopiero wiesz, czy one działają, czy one nie działają. Czy masz skórę naciągniętą, napiętą, czy ona jest taka, wiecie, pomarszczona, jakaś taka dziwnie, coś tam się dziwnego z nią dzieje. Ja nie współpracuję z markami, zresztą dobrze o tym wiecie, że ja nie współpracuję. Jeżeli kiedykolwiek będę współprac- współpracowała z kimkolwiek, to na pewno się o tym dowiecie. I ta Bioderma to jest po prostu raj na ziemi, dziewczyny. Ja po każdym dniu na plaży, przebywaniu na słońcu, smarowałam się tą Biodermą rano i wieczorem i twarz była po prostu milutka, przyjemna. Raz się spaliłam, bo zapomniałam ym, nałożyć krem do opalania i y, powiem Wam, że Bioderma bardzo szybko mi złagodziła ten, y, tą, y, tę czerwień, czerwoną skórę, tą taką skórę gorącą i ona mi ją ochłodziła, dlatego że to Hydra Bioserum jest w formie takiego żelu. I ten żel ma to do siebie, że on jest taki bardzo chłodny. Rewelacja. Rewelacja normalnie. Dlatego, kochane moje, jeżeli szukacie gdziekolwiek nawilżaczy do twarzy, to koniecznie Bioderma, koniecznie Hydra Bioserum i do tego Hydra Bio Żel Krem. Dwa. Nakłada się raz ten, raz ten. Jeżeli macie bardzo suchą skórę, jeżeli macie średnio suchą skórę, to tylko i wyłącznie jedno serum i dziewczyny, rewelacja.
Ja słyszałam od jednej laski francuskiej, to była jakaś inf-, youtuberka francuska, już nie pamiętam jak ona się nazywa, i ona mówiła, że ta Bioderma bardzo szybko się kończy, bardzo szybko schodzi. Ja Wam powiem, że ja ją mam już miesiąc czasu i dalej mam krem w środku, więc um, nie wiem, może ona nakłada tego dużo więcej, to też zależy. Ja uważam, że jest wydajny produkt i rewelacja. Po prostu strzał w dziesiątkę. Mm. A propos włosów, moi kochani, słuchajcie, moje włosy, jak widzicie, troszkę pojaśniały, dlatego że dwa tygodnie na słońcu bardzo dobrze mi zrobiło. I chciałam Wam szybko powiedzieć, że ten produkt Sassoon, który ja używam już od dwóch lat i który kupuję u Arno, ale który możecie sobie zamówić na internecie i to nie jest żadna reklama, to jest jeden z najlepszych produktów do włosów. Ten produkt starcza na sześć miesięcy. Nakłada się go odrobinę na ręce, wklepuje się we włosy po umyciu. Włosy się pięknie rozczesują, włosy są gładkie, jak schną, to są, bo są bardzo milutkie w dotyku. Ten produkt nie natłuszcza włosów. Sprawia, że włosy są piękne, gładkie, błyszczące, wyglądają bardzo schludnie. Jeżeli używasz tego w, tak, w ten sposób, że dajesz na rękę dosłownie tyle, tak? Jeżeli masz takie średnio długości włosy, to tyle. Jeżeli masz długie włosy po, po pas, to dajesz dwa razy tego. Rozmasowujemy i wklepujemy we włosy. Co jeszcze miałam, chciałam Wam tutaj powiedzieć odnośnie maskary i odnośnie... Co tutaj jest? A! Chciałam się Wam poskarżyć. Dlaczego Naked zmienił opakowanie? To opakowanie mi się nie podoba. Słuchajcie, jest nieporęczne, jest w ogóle, ym, no po prostu porażka. Ja wolałam to opakowanie takie okrągłe. Pff, nie podoba mi się jakoś, nie wiem. I zmienili też troszkę y, konsystencję produktu. I nie jest już tak y, nawilżający, jak był nawilżający. I po prostu ja nie wiem, co się stało z Nakedem. No, no ja nie wiem, no po prostu nie wiem, no. Czy będę dalej polecać Nakeda? Zobaczymy. Ale po prostu strasznie mnie to... Butelka jest beznadziejna, w ogóle jest nieporęczna, jest nieprzyjemna i podkład jest dużo mniej e, fajny. I muszę dużo więcej nakładać kremu nawilżającego pod podkład. Dlatego całe szczęście cieszę się, że znalazłam Biodermę, bo to ratuje moją twarz. Natomiast powiem Wam, że flop. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, dlaczego to zrobili. Może napiszemy petycję i powiemy, dajcie nam nasz produkt z powrotem. <laughs> Kochane moje, będzie o maskarze teraz i o Wibo! <laughs> Wiecie doskonale, że jestem fanką tej kredki do ust Wibo. Numer... Kurde, ona jest tak zjedzona. Ona jest tak zjedzona, że już nawet nie mam pojęcia, jaki to jest numer. Ale ja w... idźcie do poprzednich filmików o makijażu. Ja tam o tej kredce za każdym razem mówię, bo ja tą kredkę używam religijnie, po prostu codziennie. Kredka Wibo, tania jak barszcz. Znajdziecie w każdej drogerii. Rewelacja. A tutaj, moi kochani, chciałam Wam powiedzieć, że kupiłam sobie nową maskarę La Roche-Posay i ta maskara nazywa się Toleriane. Nie chciałam za bardzo mówić o tej maskarze, bo yy, ja po prostu ją yy, kupiłam yy, ze względu na to, że dostałam próbki w aptece od pani. Tylko ta maskara La Roche-Posay nie nazywała się Toleriane, tylko nazywała się zupełnie inaczej. Jak ona się tutaj nazywała? Jak ta maskara się nazywała? Tutaj mam taką pałczkę, którą jak kupiłam moją kamerę GoPro, to dostałam taką pałczkę, wiecie, taką pałcz, jak to się mówi, nie? Taką... Zobaczył kota, tak? T'as vu un chat? T'as vu un chat? Un chat? C'est quoi? Co tam mnie tutaj? Kto się mi tutaj dobija? Aha, Xavier mówi, że wraca z biura. Bardzo e, bogata informacja, tak? <laughs> Nieważne. Mam taką pałczkę, jak zakupiłam sobie GoPro i ta pałczka jest taka, znaczy pałcz, wiecie, taka sakoszka, tak? I ja sobie do tej sakosz-, tą sakoszkę zawsze y, wrzucam do torebki, jak y, lecę samolotem, dlatego że tutaj mam wszystko i wtedy nie muszę, wiecie, a chce mi się gumy do żucia, albo chce mi się czegoś innego i muszę sobie wstawać, wiecie, szukać y, torebki i y, wyciągać. To od razu sobie wszystkie takie malutkie rzeczy wkładam sobie do takiej sakoszki i tutaj mam, i jak jestem w samolocie, to sobie ją wsadzam przede mną i jeżeli mi potrzeba chusteczki higienicznej, pudru czy cukierka, to sobie po prostu wtedy po niego sięgam, tak? I zawsze wożę ze sobą takie próbki, które dostaję w aptece od pań aptekarek. I to jest próbka maskary. Ja tą próbkę dostałam jakieś kilka miesięcy temu. I to jest maskara La Roche-Posay. I ona się nazywa Respectissime. I wiecie, ja tą maskarę, ta próbka bardzo mi się spodobała i chciałam sobie kupić tą maskarę i okazało się, że jej nie ma w sprzedaży. Ale jest maskara La Roche-Posay, która się nazywa Toleriane. I ta maskara mi się spodobała z tego względu, że ona ma taką szczoteczkę silikonową, wiecie? I ja kupiłam sobie tą Toleriane ze względu na to, że ona też ma tą szczoteczkę. Ona ma identyczną praktycznie szczoteczkę silikonową. I dziewczyny, jak ja, ja po prostu odkryłam świat. <laughs> Ja po prostu padłam. Silikonowe szczoteczki są tak rewelacyjne, dziewczyny, że ja nigdy w życiu już tutaj nie przerzucę się na żadną taką zwykłą szczotkę, szczotkę. Bo te silikonowe są najlepsze. I jak się nakłada maskarę na rzęsy, to te rzęsy są po prostu świetnie pomalowane. Dlatego ja bardzo Wam polecam tą Toleriane, bo używałam ją i używałam ją tak naprawdę codziennie, bo malowałam się codziennie wieczorem yy, na Wyspach Zielonego Przylądka przez dwa tygodnie. Rewelacyjna jest, rewelacyjna, naprawdę polecam. Jeżeli znajdziecie gdzieś tą La Roche-Posay Respectissime, to kupcie tą Respectissime. Ale jeżeli tej Respectissime nie ma, to weźcie sobie tą Toleriane, bo jest po prostu rewelacyjna. I wiecie co? Jak ma się cienkie rzęsy, to yy, ona pięknie yy, pokrywa te rzęsy i one wydają się takie ładniejsze. Tak, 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 tak to jest. Dziewczyny, jeżeli chodzi o kosmetyki, to ja już tutaj Wam wszystko powiedziałam. Jest jeden kosmetyk, który z Urbana Decay, który po prostu um, ja bez którego nie mogę żyć i kiedy się maluję i kiedy jestem troszeczkę za tłusta, to ja sobie używam tego Urban Decay De Slick, taki fioletowy, bo się otwiera tutaj. Jest lusterko, jest gąbeczka, jest taki puderek w kompakcie biały, yy, transparentny. I to mi zawsze po prostu tutaj wsze-, wszelką jakąś taką tłu-, tłuszczyk czy coś tam zawsze mi tutaj pokryje. Zresztą mogę Wam pokazać, bo tutaj yy, na twarzy troszkę się świecę. I jeżeli sobie tutaj szybko tym właśnie podjadę, to zobaczycie, jak to od razu mi definiuje pięknie twarz. Wiecie, nie, nie, nie błyszczy się wtedy tak twarz. Jest bardziej taka, skóra jest pięknie pod kontrolą wtedy. Zobaczycie na żywo, efekt jest rewelacyjny. I to też rozmazuje troszkę zmarszczki i sprawia, że na zdjęciu lepiej wyglądamy. Wiecie, ja nie wiem, dlaczego tak to jest. Tu mówi się, że to jest puder matifiant, czyli puderek do yy, Tłustej cery, tak żeby ją, żeby przestała się błyszczeć. I zobaczcie, jak to ładnie i tutaj pięknie wszystko ukryło, nie? No słuchajcie, wiem, że to, to są po prostu, yy, robię to bardzo szybko na speedzie yy, i dokładnie nie widzę rezultatu, bo potrzebowałabym lusterko i tak dalej, ale zobaczycie, możecie zobaczyć, że fajnie się prezentuje, nie? Może być. Dlatego dziewczyny kochane moje, ze mną nie pójdziecie w las. My tutaj będziemy Was ratować. I jeżeli macie jakikolwiek problem, to na tym kanale wszelkie problemy zostaną rozwikłane. Jeżeli chodzi o perfum, jaki ze sobą zabrałam na wakacje, to był mój Twilly, dlatego że jest malutki. Wchodzi do sakoszki i po prostu nie zajmuje wiele miejsca. Twilly jest rewelacyjny, pięknie pachnie, a nawet się teraz psiknę tutaj, nie wiem. O, po prostu zaszalejemy sobie. <laughs> Wspaniale się prezentuje. Pięknie pachnie. Rewelacja. Kochane moje, teraz się będę przed Wami rozbierać, bo chciałam Wam pokazać szybko. Dzieci, jeżeli jesteście tutaj przed telewizorem, to uciekajcie sobie <laughs> stąd. Chciałam Wam pokazać, jak się opaliłam. Zobaczcie. Jak Wam się podoba moja opalenizna. Słuchajcie, ja jestem taką osobą, bardzo taką troszkę pruderyjną, że ja nie lubię za bardzo pokazywać się w sieci w stroju kąpielowym i tak dalej. Ja już kilka takich zdjęć umieściłam, natomiast ja jestem taką, wiecie, bardzo taką, troszkę taką ukrytą osobą, że ja po prostu jakoś nie lubię tam paradować, wiecie, gołe nogi, gołe ręce, wszystko. Dlatego, no, pokazuję Wam szybko opaleniznę tutaj, natomiast ja nie robiłam zdjęć jakoś tam w strojach kąpielowych i tak dalej. Wiem, że w tamtym roku zrobiłam kilka zdjęć, umieściłam, ale jakoś tak za bardzo jakoś nie jestem za tym, wiecie. Chociaż ja mam w zwyczaju, kiedy jestem na wakacjach i opalam się, i szczególnie jak leżę na leżaku, to ja sobie zdejmuję top, czyli zdejmuję sobie i wtedy jestem topless. Wiecie. Ale to jest zboczenie francuskie, dlatego że mieszkam we Francji od trzynastu lat i po prostu jakoś tak francuski tak robią, no i ja tak się też tak przyzwyczaiłam. Natomiast ja nie paraduję z gołymi piersiami na plaży, przed wszystkimi i tak dalej, wiecie. Natomiast ja po prostu, jeżeli leżę na leżaku i słońce na mnie daje i tak dalej, to ja sobie te moje trójkąty po prostu zdejmę, dlatego że ja nie lubię mieć później takich, wiecie, tutaj jesteś opalona, szczególnie jak jesteś bardzo opalona, a tutaj masz po prostu białe cycki. No ja tego nie cierpię po prostu. Dlatego też sobie zdejmuję, natomiast ja nigdy nie paraduję z gołymi piersiami, no bo jestem po prostu taka trochę, no, to, no po prostu, no ta polskość we mnie jest, tak? A tutaj szybko chciałam Wam pokazać, jak się opaliłam. Może być. Kochane moje, To jest właśnie fajne w wakacjach, że wracamy i mamy wrażenie, że uuu, jak fajnie wyglądam. I mamy często takie wrażenie, że schudłam. O Boże, schudłam, zobacz, jak ja tak szczupło wyglądam i tak dalej. Dlatego, że no opalona, opalona y, skóra tak właśnie wygląda.
Ah oui, et tu peux me donner les, les, les clopes pour Sandrine, parce qu'elle a plus de clopes. Les cigarettes.
A, a oui.
Si, ils sont dans mon sac à dos.
A mais elles sont où? Dans ton sac à dos?
Tiens.
A tutaj mam taką bransoletkę, napisane jest na niej No Stress. Nabyłam je na Wyspach Zielonego Przylądka. Jeżeli jesteście zainteresowani wygraniem takiej bransoletki, to oczywiście śledźcie koniecznie i oglądajcie kolejne filmy. Wytłumaczę Wam dokładnie, o co chodzi i mm, mam nadzieję, że zrobimy fajną akcję i mam nadzieję, że pomożemy i zwierzątkom, i pomożemy ludziom, którzy są uwięzieni na tej wyspie, na tych wyspach. Kolejny film będzie smutny. Przygotujcie chusteczki higieniczne, będziemy płakać, ale o takich rzeczach złych też trzeba mówić. I zobaczymy, jak sobie z tym poradzimy. Buziaki moi kochani, widzimy się w kolejnym odcinku.